Witam Was, kochani, na ostatnich zakupach sobotnich z 12 czerwca 2021 roku. Kiedy wejdzie ten film do sieci, nie wiem, bo YouTube szaleje, przerzuca mi 20-minutowe filmy 10 godzin, aczkolwiek dzisiaj tego Rossmanna przerzucił po 10 godzinach. Wczoraj tego Rossmanna, bo w tym Rossmannie byłam wczoraj, po bodajże 4 czy 5 godzinach miałam 7% przerzucone i więcej już nie chciał przerzucać, także dałam sobie spokój. Wczoraj również kupiłam troszkę lodów, natomiast już nie będę wrzucać tego filmiku <laughs> przez ten YouTube. No i tak, kochani, zobaczcie, jak to jest ta resztka marna zakupów do tych, które już zrobiłam. Na to, co tutaj widzicie, to wydało mi się 14,65, czyli niecała godzina pracy. I tutaj są jedno opakowanie lodów orzechowych, te Movenpick, dwa opakowania cappuccino. Uwielbiam cappuccino, wiecie co? Ja złe wyjęłam, bo wyjęłam <laughs> z zamrażalnika te, natomiast te wczoraj kupiłam razem z wodą. A po orzechowe już mi się nie chce iść do zamrażalnika, przepraszam Was, ale orzech włoski, one są smaczne, smaczne, bardzo są smaczne, ale najlepsze są cappuccino. Nie ma lepszych na świecie niż te cappuccino. Także po 1,79 one są. Następnie kilogram chleba, dwa razy po 500 gramów zwykłego chleba krojonego. I to mamy, moi kochani, po 79 centów. Ostatnio tak nie mogę kupić, upolować, <laughs> jak to się mówi, całego chleba, całego kilograma. No bo jest jakiś problem, sklepy nam zamykają, przenoszą w ogóle. Więc udało mi się ostatnio kupić dwa razy po pół kilograma i się cieszę, aczkolwiek nie ma piętek, przylepek, czy dupek, czy jak to tam w każdym regionie inaczej się mówi. Także jest czysty sam chleb, który można zjeść ze smakiem. To mamy chleb omówiony, a tu jest ten dressing taki Kräuter z Edeki, to jest ta marka Edekowa, on jest też z czerwoną papryką, nawet rzeczywiście tu pływa, bo tu jest napisane, że czerwona papryka jest. I wiecie co, ten najbardziej lubię smak do tej sałatki, którą będę robić takiej bawarskiej kiełbasianej. Tam wkrawam cebulkę marynowaną, korniszona, te dwa rodzaje serów, które kupiłam w kostkę, tą Wędlinę w paski takie kroję. Miałam nagrać film, słuchajcie, jak robię tą sałatkę. Ona jest wspaniała. No ale po prostu przez to, co się dzieje z YouTube'em, to ja nie nagram. Od razu wam mówię, jak się coś poprawi w YouTubie, albo mnie całkowicie <laughs> zlikwidują, no to jak mnie <laughs> zlikwidują, to też nie pokażę wam. Natomiast jak mnie poprawią, to kiedyś wam nagram. Teraz się zaczyna okres letni, także często będę robić, bo ona jest bardzo fajna, bardzo orzeźwiająca ta sałatka, a przy tym jest pożywna, bo są dwa rodzaje serów i jest wędlina i nie czuje się, że się je coś ciężkiego, jak to się mówi. To mamy to i to, ten sos kosztował, ten dressing kosztował 99 centów i jest tutaj go pół litra. On jest taki najbardziej kwaskowaty, najwięcej chyba octu jest w nim, aczkolwiek pamiętajcie, tu octu spirytusowego nie używamy, tylko octy są takie przeróżne inne. To mamy. Kolejna pozycja, 4 razy twaróg tłusty po 54 centy i tu jest 250 gramów. 40% tłuszczu, także tak jak Wam mówię, tłusty. 4 sztuki kupione. Chciałam zrobić go tam, zetrzeć do niego troszeczkę czosneczku, trochę ogórka świeżego, zielonego, ale nie kupiłam nigdzie czosnku, bo jest albo chiński, albo hiszpański, co jest jeszcze gorsze, bo Hiszpanie podobno kupują z różnych innych krajów typu Chiny, Bangladesz i wbijają, jako że to jest hiszpański, bo jako Hiszpania dalej sprzedają, także staram się nie kupować hiszpańskiego nic, ale to ja nie kupuję, podobno tak jest, ja tak słyszałam, czy tak jest, nie wiem, tylko mówię Wam, co ja słyszałam, nie wiem, czy głupotę słyszałam, czy nie. I następnie to już mamy same jogurty, te Bauera, kiedyś Wam opowiadałam, to są bardzo tutaj nasze regionalne. Bała, to jest w ogóle jako chłop, rolnik, coś takiego, tak? Ktoś, kto posiada to gospodarstwo rolne, ziemię, krowy, świnie, kury i tak dalej i uprawia tą ziemię aktywnie. Tak, można się śmiać. <laughs> Natomiast rentę Bauera <laughs> bardzo chętnie każdy przytuli. To jest taka też prawda. I te jogurty były Bała w promocji po 35 centów. I teraz jakie kupiłam smaki? Dwa smaki mango z musli.
One są w ogóle duże, to są, bo normalnie to są jakoś tak niewielkie, 100 czy tam 120 chyba gramów, a te są po 250 gramów. One są rzeczywiście, słuchajcie, naturalne, bez konserwantów, bez zagęszczaczy, bez żelatyny, bez aromatów. A mleko jest z alpejskiego landu, tego pełnoalpejskiego, także to jest najczystsze. Nie ma lepszego mleka w Europie niż alpejskie. Ja nie mówię, że niemieckie, tak, bo Alpy są w wielu krajach, no dlatego powiem, nie ma lepszego mleka niż alpejskie. I tu jest jeszcze napisane, że tam jest 20% tego mango wkładu. A mleko jest 3,5% wykorzystane do produkcji jogurtu. No, to tak sobie wyczytałam. To mamy dwa te mango. Tu mamy następnie brzoskwinia z marakują. Też brzoskwinia z marakują, a nawet trzy takie są smaki. Jedna truskawka. Ja byłam dzisiaj bardzo późno w sobotę w sklepie, więc już, że tak powiem, resztki są. Jedna malina, jedna mango. Nie wiem, jak się wymawia ten owoc. Powiem szczerze, jak mieszkałam w Polsce, to nie było tych owoców. Lichi, lishi, nie wiem, jak to się wymawia. U nas jest, w Niemczech są te owoce, natomiast jak mówię, mieszkałam w Polsce, w Polsce ich nie było. Napiszcie mi, czy znacie te owoce, czy są w Polsce, czy je kupujecie i co się z tego robi, jak to się je się na surowo, czy do sałatek, czy się gotuje, nie wiem, czy do potraw się dodaje, na przykład robi się jakąś tam jarzynkę, no tak. <laughs> Robi się coś do potraw. Napiszcie proszę Was, bo nie wiem, co to jest i jak to się w ogóle mówi. Napiszcie, jak to się mówi. <laughs> O, to będzie fonetyczny zapis, to chyba najtrudniejsze, co może być. No ale ja przyznaję, starej daty jestem. W Polsce za mojego dzieciństwa były banany, pomarańcze raz do roku na Boże Narodzenie i raz w roku arbuz latem można było wystać 2 tygodnie w kolejce. Ja żyłam w takich czasach, ale no, ja nie narzekam, bo człowiek jest odporny, bo człowiek jest, że tak powiem, potrafi sobie poradzić w każdej sytuacji, zaciśnie zęby i nauczy się wszystkiego, zrobi wszystko, wszystko zaakceptuje. No ja, że tak powiem, widzę też korzyści życia w tamtych czasach. Mamy samą morelę <laughs> i mamy 4, 2, 4, tak? Tu jest czerwona porzeczka z truskawką. O.
I takie właśnie są jogurty. Po prostu tam były jeszcze jakieś stracciatella, była czekolada, był orzech laskowy, natomiast my jogurtów tego typu nie lubimy, dlatego nie pokupowałam, tak? Ale wybór smaków jest olbrzymi. Pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, że YouTube już mnie nie będzie <laughs> denerwował i będzie to wszystko przesyłał, bo ja lubię bardzo czytać Wasze komentarze, lubię Wam odpisywać. Może czasami się właśnie łapię na tym, że za bardzo Wam odpisuję, za często, za długo, ale ja mam taki charakter. Taka jestem, zła jestem, niedobra <laughs> jestem, ale ja już się nie zmienię w tym wieku, najwyżej na gorsze, na lepsze na pewno. Nie, niestety, niestety oczywiście, bo chciałabym się zmienić, chciałabym być lepsza, a dlaczego nie? Kochani, żegnam się z Wami. U nas jeszcze nie ma burzy, podobno ma dzisiaj nie być burzy, ale non stop mamy burzę, mamy gradobicia, mamy takie ściany śniegu, deszczu, że po prostu masakra, co tu się dzieje. Trzymajcie się zdrowo, ciepło i bezpiecznie. Niech Was żadne burze się tam nie mają, jakieś takie niebezpieczne i brzydkie. Pa, pa!